Cześć, jestem vlogerem i biorę udział w tym projekcie tylko, żeby pomontować sobie vloga.
W filmie odpowiedzialna byłam za muzykę, nagrywałam ją. E, ludzie, którzy brali udział w projekcie, byli bardzo kreatywni, każdy interesował się czymś innym, więc dzięki temu mogliśmy, łącząc różne siły, stworzyć jeden fajny film, który jest owocem naszej pracy.
Nienawidzę kamer, dlatego moim zadaniem było znajdowanie się po tej drugiej stronie i tak naprawdę robienie wszystkiego i też niczego. Wiedziałam, że to będzie trudne i właśnie chyba przez to chciałam wziąć udział w tym projekcie, żeby zobaczyć, jak naprawdę wygląda tworzenie filmu. Dużo wyniosłam z tego projektu. Przemile wspominam warsztaty, z których nauczyłam się bardzo dużo. W filmie wcielam się w główną bohaterkę, Wiktorię. Wiktoria jest nastolatką, jest w naszym wieku. Właśnie chcieliśmy pokazać, jak osoby w naszym wieku mogą być wrażliwe i jak odbierają pewne bodźce. Myślę, że troszkę jakby poziom wrażliwości z Wiktorią być może mnie łączy. Wiktoria jest na pewno ciekawą bohaterką.
Tak naprawdę nie specjalizuję się ani w montażu, ani aktorsko. Nie mam za bardzo o tym pojęcia, aczkolwiek po zakończeniu projektu mogę powiedzieć, że moja wiedza na ten temat się już zwiększyła.
I także ja będę montował vloga i pomagam przy procesie produkcji.
Moją pasją jest fotografia, dlatego postanowiłam do, przyłączyć się do projektu. Byłam asystentką operatora, można by to tak nazwać. Zajmowałam się między innymi światłem.
Moim głównym zadaniem w projekcie było operowanie dźwiękiem, jak i montaż.
W filmie byłem odpowiedzialny za obraz, montaż, yy, nagrywałem muzykę do filmu.
Na początku myślałam, że będzie to mniejszy projekt i nie będzie aż tak dla mnie ważny i nie będzie tyle dla mnie znaczył, ale z czasem okazało się, że to jest naprawdę super projekt i mogę dużo z tego wynieść.
Każda osoba z grupy mogła się wykazać w tym, czym naprawdę jest dobra. Mamy, moim zdaniem, jako reżyser tego projektu, mogę powiedzieć, że jestem dumna z mojego zespołu. Naprawdę mam osoby, na których mogę polegać, które wykazały się aktorsko, pod względem technicznym, a także przyjacielsko, bo atmosfera panująca na planie, myślę, że będzie mi tego brakować.
Na pewno wyniosłem z tego projektu wiele nowych doświadczeń, nauczyłem się wielu nowych, przydatnych rzeczy.
Od początku nagrywek mieliśmy duże problemy, a to ze sprzętem, a to z pogodą, a to z yy, panem z koparki.
Owocem naszej pracy jest film pod tytułem Pomiędzy, w którym główną rolę gra Martyna, nasza koleżanka filmowa Wiktoria. Zapraszamy do oglądania.
Tytuł filmu na pewno nie jest przypadkowy. Międzypokoleniowość, stawanie pomiędzy wyborem, a także różnica między światami stała się podstawą do tego, że nasz film właśnie nosi taki tytuł, a nie inny.
Film nie udałby się, gdyby nie pomoc ze, y, od osób, y, że tak powiem, postronnych, które chętnie przystały na propozycję pomocy nam w projekcie. Niektóre osoby zagrały aktorów przed kamerami, niektóre osoby pożyczyły nam swojego sprzętu, a także poświęciły swój czas, żeby nam ułatwić nagranie filmu, żeby on był ciekawszy, dodać pewne elementy. Dziękujemy też naszym nauczycielom ze szkoły za, wyraz- za wyrozumiałość oraz naszej pani opiekun. Dziękujemy za udostępnienie miejsc. Pozdrawiam Cię, tato.
Dziękujemy za wspaniałą współpracę z aktorami.
Dziękujemy za udostępnienie sprzętu.
Dziękujemy opiekunom projektu.
Dziękujemy profesjonalistom za prowadzenie warsztatów.
Dziękujemy za napisanie muzyki.
Dziękujemy wszystkim pozostałym, którzy przyczynili się do powstania filmu.
Dziękujemy za uwagę.
Brałam udział w tym projekcie i było fajnie. Działo się.